Siemanko wszystkim ludzie, z tej strony Soczek Pokémon i dzisiaj trzeci odcinek z Bed Wars. Jest ze mną Adasiek 12345.
Dzień dobry.
Lajkujcie i subujcie kanał po więcej, a my cóż, możesz obudować?
Tak.
Ja dalej myślę na derby, jakbym grał. Lajkujcie i subujcie kanał po więcej. A my co? Lecimy. Gdzie są diaksy? Tam są. Ja znowu na tej nowej klawiaturze i shifta nie umiem używać, bo mi zawsze puszcza. Chyba że mi teraz nie puści.
To nie puszcza.
Ty, nie puściło mi! Jak fajnie!
Co to wybuchło?
Co to było?
Nie wiem, coś wybuchło, ale nie wiem co. A to Halloweenowa mapa.
Dzisiaj też będzie odcinek z Pokémon Fire Rusha, który będzie też 20-minutowy i pewnie nie wiem, jak go zrobię. Czy że będzie po prostu... Że będzie po prostu, że odblokowywuję wszystkie startery i jedną odznakę i święto Annę jadę, czy po prostu nie wiem.
Po prostu będzie dobry.
No, no. I że dwie odznaki i... Nie wiem.
Ej, chodź do niebieskich, patrz. Chodź, Soczek, chodź.
Okej. Już lecę, Adasiek. Jak widzicie, mam grę ninja.
Patrz, patrz, patrz na to. Patrz.
Seria z Pokemonami będzie trwała 80 odcinków.
Patrz, patrz.
Bo! Co? Co to było?
No, udało mi się do nich przejść, ale niestety mnie zabili.
Co? Co ty żeś zrobił? Pomocy, mam dwa diaksy. Dobra, wyrzucam. Nie macie ich.
Dawaj, dawaj. Ej, dwóch idzie.
No. Ale trochę. Niszczyłeś nam łóżko.
Dawaj go, Soczek.
Chodź tu! Dobra. Jeden zdechnie przez płomień.
Leży drugiego czy? Gdzie drugi? A, dobra. O, Halloweenowe dynie dostałem.
A, no tak, za zabicie. Dobra, chodź, idziemy ich rozrąbać za karę.
Tylko poczekaj, muszę sobie trochę łóżko obudować. Soczek, dawaj, bo oni idą, uważaj. Uważaj, idę, idę, idę.
No, poczekaj. Dobra.
Soczek cofnij, bo się zjadę.
Dobra, ale ja jednego zjechałem.
A ja biegnę po drugiego. Chodź, wracaj te drugi.
Jeden pumpkin for kill.
Ej, jak oni budują.
Musimy sobie ulepszyć piecyk.
No.
Ale cię wywalili w kosmos. Dobra, stać nas na piecyk.
O nie.
Dzień Adasiek.
Padłem.
Dobra, ulepszę nam piecyk.
O, idzie. Jeden. Ej, kup bloki, bo do góry idzie. O nie, nie no.
Ale go zrobiłem. O!
Dobra, leży.
O! A. Teraz mamy lepszego pieca.
Ej, a siekiera tu więcej bije niż miecz, czy nie?
Nie wiem. Tak, siekiera więcej bije niż miecz.
Ej, żółty tutaj idzie w ogóle. Ej, żółty jest u nich.
Weź, bo ja na tej klawiaturze nie umiem parkura. Ej, żółty jeszcze!
No widzę właśnie. Uważaj.
Idzie!
Kurde, spadłem. Nie trafiłem go.
O nie! Kuwa.
Co? Jak?
Zdechłem.
No ja też.
Kurde!
Dobra, pierwsza nie pykła, druga to... Pierwsza była rozgrzewkowa.
No, w sumie to prawda. Dzisiaj będą jednak dwie rundy, bo nas za szybko zabili. Prawda?
Mhm.
O, teraz jakaś jasna mapa.
Jasno? A no jasno. Zostawcie łapkę i suba. Bo soczek nie wróci.
Już jestem?
No widzicie i wrócił.
A przez ile mnie nie było? Kiedy gra się rozpoczęła?
Nie wiem, przez chwilę.
Bo już poszłem po wodę. Idziemy na diaksy. Aby mi tylko shifta nie puściło.
Oni idą do nas, zostaw wtedy jak. Ej, on jest sam w ogóle, co jest? On idzie do nas, a jest sam.
Poczekaj, jak ja nam kupię prota, to on już nie będzie taki. A hop do przodu.
Ej, idzie Soczek, weź powróć trochę, bo ja tu do niego idę, a już nie mam bloku. Dobra, nie. Co on robi? On ma TNT chyba, bo taki jest taki dziwnie się zachowuje strasznie.
Co on robi? Dzienis. Right, this is. Obudowywuj! TNT miał!
No, miał TNT.
Jeszcze! Musimy mocniej obudować.
Nie, tu trzeba zrobić taką tą. Taką klapkę. Dobra, tak nie dostałem.
Robimy paćkę.
A i uważaj, bo on idzie cały czas, a ja tu próbuję do niego dojść może.
Ej, to ja się nim zajmę, a ty wiesz, a ty idź do nich. Do niego.
A on jest sam w ogóle.
No to wiesz, to idź.
No, chce mi zeskoczyć na głowę, co mu nie pyknie. No, dobra. On ma TNT, on sobie kupi jedno TNT i myśli, że uda mu się coś tu zrobić. Soczek zaskoczył?
Nie, idzie.
Ej, TNT postawił! I Firebola! Nie! Soczek, dawaj go. O nie. Patrz, czekaj, trzeba endstone'em, nie zabuduję.
Jak on nas teraz chce zrobić?
Trzeba jakimś endstone'em czy czymś. Soczek, dawaj, kupuj coś.
Idę do tego gnoja.
No to łóżko trochę zabuduję jeszcze. A idź do niego już.
No i znowu idzie!
Shift mi się popsuł. Ej, idzie.
No widzę właśnie. Idę do niego na jego poziom się wyżej. Dobra, spadł tutaj. Spadł, spadł całkiem. Dobra, idę do niego górą. Bo spadł całkiem.
To idź.
Zwaliłem go.
A ja ci może idę kupić Sharpnessa. No co jest?
Zabiłem go! Dobra, ma po łóżku.
Niszcz. Dobrze.
Tylko nie zabiję go, bo mam 1 HP.
Poczekaj. Uciekaj. A ja ci kupię Sharpnessa.
Dobra, zwaliłem go, zwaliłem go. Już go nie ma.
A ja nam kupiłem Sharpnessa, no wiesz czy co.
No to pójdziemy do kogoś innego.
No co jest?
Co jest, soczek?
Mam shift popsuty. Bo mam nową klawiaturę, z której nie umiem korzystać.
Ej, niebiescy na środku, idę na środek.
A jeśli tak sobie postawię?
Albo też spadnę jak ty.
Rush B, rush B.
Ej, mamy trapa?
Nie, ale idę nam kupić Forge'a, aby mieć lepszy piecyk, bo taki Forge to jest
Ej, ci biali są dobrzy chyba, bo tu wszystkich klepią.
nie jakiś Polak rodek.
Ja idę do niebieskich może.
I do czerwonych nie ma.
O, niebieski, niebieski. Niebieski kolega, kolega niebieski. Kolega niebieski, wracaj tu z moimi emeraldami.
Ci biali są dobrzy. Eme! Ej, ciemno-niebieski do nas idzie.
Ej, dlaczego się łóżko nie zniszczyło? A ja mu zniszczyłem łóżko, ale się nie zniszczyło.
Co? Ej! Ciemno-niebieski ma cheaty, bo kiedy ja spadałem, to on mnie jeszcze uderzył.
Nie, bo to są lagi czasami tak. Tak sobie.
To nice laksy. No Jezu, no co ten? Uważaj, bo idzie od różowych strony.
A ja im bym zniszczył łóżko, gdyby nie lag, bo zniszczyłem im, a się nie zniszczyło.
Ej, nad tobą jest!
No wiem właśnie, widzę. No i zaraz do mnie.
No! Gnoju. No co?
Gdzie on jest? No jak? Niemożliwy, no. Co jest z nim nie tak?
Łociul, mam jeszcze szansę to wygrać.
Dawaj, soczek.
Dam radę. 3 diaksy. Dziękuję. Ja chyba zaraz wychodzę z bazy. Mam prota dwójkę, okej. Mam chainową zbroję. 2 złote jabłka.
Tam w skrzynce jeszcze było 8 zł chyba.
Dopiero mi to mówisz. Abym nie wydał 40 żelaza.
No nie, ja im zniszczyłem łóżko i im się nie zniszczyło to łóżko, no. Prawda. A oni sami siebie trapują i jeden zginął.
Okej.
O, fajny parkour tu zrobili.
Ej, ukradli mi 16 bloków.
Jak to ukradli?
No nie mam 16 bloków, a miałem.
<laughs>
Co by tutaj sobie kupić za te 4 diaksy? Forge'a i się będę kampił, czy co? Prot jest za 8. Dobra, zbieram na prota. Ty białego kiknęli za awka.
O no, bez kitu.
Dobra, raszuję.
Dawaj, soczek ich. Dawaj, soczek ich.
Bieli zostali zniszczeni. Zobacz, nikogo nie interesuje, że ja żyję.
No.
To dobrze.
Bez kitu.
Jeszcze 2 diaksy.
Ej, niebiescy są w ogóle u siebie w bazie? Nie. Jeden niebieski jest zielony, a drugi nie wiem. A drugi jest teraz w bazie. Bo zginął.
Kopię diaksa, zobacz.
Co? Gdzie?
Coś nie wychodzi. O kurde. Jakiś zlagowany ten blok. O kurde. Jednak go nie kopię. A co zrobić, gdyby... Poczekaj.
Dobra, kupuję Prota 3. I jeszcze teraz na czwóreczkę se pod... Ło!
Na środku jest niezła zadyma.
Możesz mi powiedzieć, co tam się dzieje?
No Aqua się klepie z niebieskimi. <laughs> A niebieski zginął. W dziurę wpadł. Aqua w ogóle nie mają setów i drewniane miecze, a niebiescy już mają diaksowe sety, więc...
Chyba...
Niebieski idzie...
<sighs> Jakiś jeden bloczek mnie zahamował. Czemu zawsze ciemne mapy? O matko. Ostatnia runda i kończymy odcinek. Co ty na to?
A ile ten odcinek trwa?
Poczekaj, już ci mówię. 16 minut.
Kończysz odcinek.
Nie, jeszcze jedną rundę nagramy. Chociaż aby były 22 minuty.
Dlaczego 22 akurat?
No to zobaczysz, jak my zginiemy po 6 minutach.
Nie zgniłem w 6 minut.
Morscy! Pamiętasz, że przez cały czas na derpie tylko morskimi byliśmy?
No.
Jump, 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 pół.
Teraz ty obudowujesz.
Nie! Okej. Dobra. Ja mam swoje sposoby na obudowywanie.
O nie, ta mapa jest dziwna.
A ja na tej mapie nagrywałam odcinek pierwszy.
No.
Dopiero zobaczyłem, że na tej mapie nagrywałam swój pierwszy odcinek. Od razu kup Forge'a, jeśli byś mógł.
Idę do nas, chyba. Znaczy nie, ja się z nim klepię, ale mnie porobi. No, porobi.
Idzie!
On jest dobry. <laughs> Uważaj.
Bo się wystraszył.
Jego kolega jest gorszy, ale zostało mu jedno HP.
Co mnie tu niszczysz? XD.
No jak on bije z odległości 5 metrów. O nie, idą do nas. Soczek, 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 soczek.
TNT mają.
Zrób coś z nimi.
Ej, odepchnął mnie, zobacz, na dach mnie odepchnął. Dobra, jeden spadł.
Uważaj.
Ja też spadłem.
No drugi mnie porobił, ma jedno HP. Dobrze, soczek.
Ej, idź ulepsz nam Forge'a.
No właśnie idę. Tylko tu jest teraz tak porobione, że tu gdziekolwiek dojść to jest...
To jest typek. Kurde, źle obudowałem.
Nie no, nie przejdę, bo mnie zepchnął.
No i znowu idzie, no.
Idę, uważaj, soczek idzie. No i idzie, no. Co ja zrobię, że idzie. No i znowu TNT ma, no. No i odepchnął mnie od razu.
Nie. No, jak?
No teraz. No dobra, no to do widzenia, no i tak nie grajcie na Bedwarsach.
Okej. Kończymy odcinek. Trzymajcie się, na razie.